Śmiga, działa, gra i buczy. <laughs> Ale poprawimy trochę obraz. Nie regulujcie odbiorników. <laughs> Siemano, tu Szakal z tej strony. Dzisiaj szybkie, małe info na temat Firefalla. Odpaliłem Steama, a tu taka informacja. Bam! Update 1, jakiś duży Elemental Destruction, jakiś duży update. Jak sobie chcesz zajrzeć do opisu, to jest spory i poczytać, jest naprawdę sporo aktualizacji, a tłumaczenie wam tego i czytanie to sorry, ale nie mam na to czasu. Także generalnie można tu patcha pociągnąć. Chwilę, 700 megsów, jak widzicie, <laughs> więc sporo. Chwilę się będzie ściągało. Także troszeczkę jest aktualizacji. Warto sobie zajrzeć. Jedna sprawa z OBS-em. W Firefallu jest tak, gdzie ten FireFall? Że jak się zmienia wersja, to tu się pojawia druga wersja Firefalla. I starą mieliście ustawioną i przestaje obraz być dobry. I niestety, no jak nagrywasz streama, to jest czarny obraz i tylko kamerka. Więc trzeba potem wejść, odświeżyć, wybrać tą nowszą wersję i wtedy będzie dobrze. Kolejna rzecz, nie można przechodzić Alt-Tabem. Jak teraz mam tak grę, powiedzmy, i bym ją sobie odpalił, jakby się dało oczywiście, to ona się odpala i wtedy wszystko hula. Ale jak chciałbym wejść i sprawdzić, mając jeden monitor, to jak wrócę, to już będzie czarny obraz. Tak miałem niestety i lepiej tego nie robić. Więc takie dodatkowe info. Zanim nam się to ściągnie, to tu chwilę potrwa, bo tu jeszcze dodatkowo ciągnę coś na Quick Look, ale nie powiem co. <laughs> Więc chwilę to będzie trwało, ja sobie to ściągnę. Zobaczymy potem, co tam będzie z tej nowej wersji gry. Popykamy sobie pewnie dzisiaj z DC Jimem w ciągu dnia, zobaczymy, jak to będzie. To by było na tyle, jeśli chodzi o newsa. Aktualizujcie grę i będziemy ciąć. Kto chce, to niech się dołącza. Piszę znaczy ja mam, ta gra jest też na Steam, ale ja jej nie mam na Steam, bo mi na Steam nie chciała działać, więc mam ją bezpośrednio. Więc jak wbijecie się do gry, to piszcie do mnie w grze, jak akurat byście się trafili, jak chcecie popykać. No tam można, dużo osób może grać, levele są różne, więc można sobie pociachać. Masz większy level, to ci obniży, masz mniejszy, to po prostu będziesz ganiał z nami, boostował sobie expa. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć, Szakal out!